Włóczył się Jaryło po całym świecie. Rodził żyto w polu, płodził ludziom dzieci. A gdzież on nogą, tam żyto kopą. A gdzież on nie spojrzy, tam kłos zakwitnie. Tak, moi drodzy, to o mnie. Mam na imię Jaryło i jestem synem pioruna. Moja ulubiona pora roku to wiosna, bo wiosną mam najwięcej pracy. Ale lubię ją. Wędruję sobie po świecie. Mam ulubionego konia, Siwka. Na nim przemierzam całą ziemię, jak świat długi i szeroki. A co takiego robię? Zapytacie. Okrywam pola trawą, a lasy liśćmi. W mojej to mocy jest wydobywać plon z pól i drzew, dostarczać paszy bydła i wszystkiego, czego człowiek tu potrzebuje. Więc jeżeli wyjdziecie kiedyś wiosną na pola i zobaczycie, jak zieleni się trawa, to ja zrobiłem. Jeżeli wyjdziecie na łąkę i usłyszycie brzęk pszczół i jak ptaki zakładają gniazda i wylęgną się młode pisklęta, to ja zrobiłem. Jeżeli pojedziecie na wieś i zobaczycie, jak ocieliła się krowa, to też ja. Ziemskie kobiety rodzą dzieci, zwierzęta mają przychówek, a na drzewach zielenią się liście, a na jabłoniach czerwienią się jabłka. To też ja. To ja sprawiłem to wszystko. Beze mnie tego wszystkiego by nie było. I tak co roku. To prawda. Lubię taniec, zabawę, muzykę, przygrywanie na bębenkach i fujarkach. Dawniej, kiedy jeszcze ludzie we mnie wierzyli, często odwiedzałem ich jarmarki i festyny, żeby cieszyć się razem z nimi plonami i tym, co Matka Ziemia wydała na świat. Było się też na biesiadach z wieśniakami incognito, a jakże. Nie raz i nie dwa trochę przesadziliśmy z trunkami. Zdarzało się. Ale nie tylko na tym polega moja praca. Bo codziennie rano wyruszamy wraz z Marzanną na nieboskłon, żeby Dać Bóg mógł wejść i oświetlić ziemię. Tak, Dać Bóg to mój wuj. On to słońce, my z żoną to gwiazdy poranne. Więc codziennie wstaję do pracy dość wcześnie. Na pewno jeszcze smacznie śpicie, a my już w gotowości. I tak w każdy dzień od wielu, wielu wieków. Pytacie, skąd ludowy zwyczaj pogrzebów Jarzyły? Czyli moich. A, to stare dzieje. Kiedy byłem młodszy, zdarzyło się, że umarłem. Na imprezie ktoś poczęstował mnie zatrutym napitkiem, a później niczego nie pamiętam. Wiem tylko, że ocknąłem się i wszyscy patrzyli na mnie z przerażeniem. Sekretne napitki bogów podziałały i jakoś wróciłem do żywych. Na pamiątkę tego wydarzenia Słowianie obchodzili każdego roku święto Jarzyły, czyli moje. W kwietniu, a czasem w czerwcu świętowali mój powrót. Odbywały się wtedy huczne zabawy, tańce, hulanki, swawole. Ale jak mówiłem, to stare dzieje. Sława, do zobaczenia.